Dodam, że w niektórych momentach byłem głodny i prawie zjadłem mikrofon, więc wybaczcie za momenty, w których będzie po prostu głośno, ale ja to przyciszę, tylko będzie taki dziwny dźwięk, musicie mi za to wybaczyć. Chyba byłem bardzo wtedy głodny. Witajcie już w drugim odcinku z tygodnia 14 w operacji Shattered Web. Nie będę przedłużał, lecimy z następnymi misjami. Zaczniemy wpierw od Danger Zone'a, czemu by nie? Utrudnijmy sobie życie. Nie wiem, co to takie utrudnienie, ale no. Spróbujmy przynajmniej. Fajny mecz, ja bym zdążył zaakceptować, na pewno. Ale wiesz, jak tam nie subskrybujesz, to kliknij ten czerwony guziczek. Niech będzie szary, tak jak ten ekran teraz. Rect 9. Ho. Yo.
Hello.
What's up?
A few moments later.
Teraz komunikacji, kolejny typ. Co do mnie strzelasz? Masz full auto dual beretu. Myk, myk, myk. I co teraz? Kto jest dobry? Ha. Nie, to dobra, <laughs> zróbmy tą misję, bo mi odbije. Tup, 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 tup. Tup, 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 tup. Hop, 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 hop. Tup, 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 tup. O kuźwa, tu się da. O! Mamy meczyk. On wybiera tutaj, to ja wybiorę tutaj. Co my teraz wybieramy? Wybieramy chyba bonus wave. Yeah! Spadochron może. Jak mnie tak wywali w piździec, no to albo 3 Danger Zone, albo przeżywamy. <laughs> To będzie ciekawe wyzwanie. No, we are ready. Go, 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 go. 15 przeciwników. Jedna strefa. Jedna lina, która będzie... So, mamy ulepszenie... O, spadochron. A nie to... O, mam. <laughs> Akurat 3. I teraz tylko by przeżyć. Dało się. <clears throat> To jest akurat taki wielki fart, że pod ryjcem dosłownie bomb mine mi się trafi. O kurde, to nie wróży mi dobrze. Akurat mi się tak fajnie trafił. I jeszcze jedno, pyk. I koniec misji, mamy tutaj broń. O kurde, jak przewaliłem ziemię. Tak więc my lecimy już z następną misją, a ja dokończę tego Danger Zone'a. Dokończę, bo zaraz umrę po prostu. Jeszcze spadochron, no super. How many jumps do you need? Alright. You can take those things if you want to.
Thanks a lot.
Yeah, no problem. Ja miałem farta, to chociaż tak się mogę komuś odwdzięczyć. No, spodziewałem się, że to będzie krótka gierka, a tutaj co? Dupa.
Kolejny. Użyjemy, czemu by nie. Dobra, teraz co? Teraz Pepe Bison. I może weźmiemy Xana do Wingmana. No, sądzę, że nie pokażę wam tego po prostu. Na filmikach turnieje nie są zbytnio ciekawe. Akurat na koniec trafiłem, jak zwykle. Inferno. Nie, to taki serwer, że to jest kwestia wylecę, zabić i to tyle. Nie? Jeżeli się uda oczywiście, bo to też są gracze. Spoko. Tak to można grać. Dobra, nie dołem mnie z autoszmatą, proszę was. Bo Tom się gdzieś zaszył. Nie lubię, gdy bot Tom tak robi. A tak jak pomyśleć, to będzie bardzo krótki odcinek. Bo takie krótkie te misje teraz. Ale lag. Trochę mnie ten granat rozczarował. Kurde, obiłem tamtego za prawie 80. Prawie, 81 dokładnie.
Fuck yeah.
Pff. Wingman Train. Ach. No po prostu świetnie. 8 rund. Nie widzi mi się to, ale trzeba to zrobić. Droga po diamentowy żeton jest ciężka i nie jest usłana różami, tylko głupimi misjami od Valve. Chodźcie, kici, kici, myk, myk. Nie trafiłem, już mnie raszuje.
Hide, maybe, hide. No.
Ale wallhack. Ja go nie widziałem kompletnie. Robią nas jeden po jednym.
No, no, no.
Elka i long.
Ivy po głowie chyba.
Miałeś rację. Nie bij mnie, wystarczy, że w domu mnie biją.
Co?
<laughs> Zrobię mu pamiątkę.
Nic.
<laughs> Znowu.
Dwóch?
Long i Elka.
Poczekaj, poczekaj.
I na longu był.
No kurde.
<laughs> Spróbuję teraz innej taktyki, bo ciągle chodzę to. Będą się spodziewać. Teraz będą się jego spodziewać. Z taktycznym flashem. A, racja, po co używać drabiny?
Nice.
Nie wiem, czy pleców nie będzie robił. Plecy, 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 plecy.
Fajnie, że widzę kogokolwiek.
<laughs> On chyba longiem poszedł, albo bokiem. Jest Elka. To jest funny moment. <laughs> To jest definitywnie funny moment. Dostał flesza. Long, long. Minus 60 około. <clears throat> Za pociągiem był. Bardziej plecy. Zejdź stąd, proszę. <laughs>
Co? Skąd on przyszedł?
Poszło naokoło. Kupiło WP, czy mi się zdawało? Okej, uznajmy, że mi się zdawało. Tak będzie lepiej. WP pewnie będzie gdzieś na sajcie, więc hop. On bejtuje.
A wejdę tutaj i akurat będzie, nie? Ho. Nie ma. Nawet bomby nie widzę, nie? W razie szybkiej reakcji. Nie, za pociągiem. Uuu, jaka pestka! Było fajnie. Było fajnie, ale sądzę, że to na tyle w tym odcinku. Niestety nie chcę was zanudzać turniejem. Dzięki wam za oglądanie, jeżeli się spodobało, wiecie co robić, a my widzimy się już w następnym odcinku, tak więc na razie, cześć! To był global? Chyba muszę zmienić definicję globala.